Już pewnie z nimi jest. Imbir cytryna. Ma bitwę z Warnesem. Dobra, spoko. <clears throat> Czy wolę się w dłuższych, czy w krótszych? Wolę się w dłuższych, ale wygodniej mi w krótszych. Dobra. Czy was tu by postawić? <clears throat> Dobra, tutaj was postawię sobie. O. Czekajcie, wezmę. Jakoś to wyżej troszeczkę. O, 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 jest. Teraz jest git? Ej, serio, będę wyglądał jak głupi ogólnie. Bo to, zobaczycie, śmiesznie się, mega śmiesznie się układa te, teraz te moje włosy. Suszareczka jeszcze, opa. Jopa. Dobra, jest suszareczka. No dobra. Więc tak, od czego zaczynamy, moi drodzy? Moi drodzy, moi tani, moi średni. Yy... Kto? Kto jest wszędzie? Nie wiem, nie mam pojęcia. Kiss, Marry, Kill, nie mam pojęcia. Fagata, Andzik, Bugałka, nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia. Nie wiem. Dobra, zmoczę trochę kłaki. Czekajcie, wezmę. Ręcik rozłożę, żeby nie, nie zachlapać drewienka. Dobra. Mamy mokre kłaki. Troszeczkę leciutko je suszę, ale tak, znaczy suszę, wycieram, ale tak delikatnie wręcz. Dobra. I teraz tak. Mam nową pomadę. Wcześniej miałem tą. Jeszcze resztka została, ale ta jest trochę słabsza niż ta. Ta jest tej samej marki, tylko że mocniejsza. O, Paulinka.
Bartek.
Cześć!
Siema.
Co tam słychać?
Właśnie będę pokazywać, elo, jak włosy będę układał.
Siema.
Co tam?
A co to za por... A co to za Porsche widziałam ostatnio u ciebie na story?
A co? Fajne?
No fajne.
Moje?
Tak.
No.
No fajne.
Tak?
No, no to gratis.
I co? Chciałeś, żebym cię przewiózł?
Adi.
To nie wiem, jak się zmieścicie w trójkę, bo to dwuosobowe. <laughs>
Spokojnie, spokojnie, ja się nie będę twojego Porszaka wpychał.
Ewentualnie Paulinę na kolana weźmiesz.
No, możesz mnie na kolana wziąć.
Bitwę robimy?
No. Ale jest naprawdę dziewczyno, nie tolerujesz tego, a podstawowych zachowań takiego człowieka nie widzisz.
To dawaj.
Mimika twarzy, szczupłość.
Dawaj bitwę.
Dobra. Suchość ust, wytrzeszcz oczu. Gołym okiem to widać. Nie wiem. Zaczęłam pojedynek.
Robisz bitwę czy nie?
Może do Karoliny?
Zaakceptowałam. No halo.
Halo? No bitwę robi?
No staram się. Poczekaj, coś się zacina w ogóle.
Nie ma. Dobra, ja ci wysłałem.
Ja teraz też nic nie mam. Poczekaj, zaraz wejdę.
Lol. No dawaj.
O, mam.
Masz?
Mam.
Dobra. Ja, ja w ogóle mam nową fryzurę, bo teraz do tyłu zaczesuję. Wiesz, robię włosy. A zaraz zobaczysz, jak to komicznie w ogóle będzie wyglądać, to co ja tutaj zrobię. Patrz teraz. To jest w ogóle mega beka, to jak ja je układam. Bo teraz muszę wziąć tak do przodu, patrz to. Gdzie? Tak? O. <laughs> Ja, ej, ale bekowo to wygląda. <laughs>
A? Ja nie zaczęłaś.
Jakbym miał to.
Marynek, dziękuję.
Co?
Teraz mi przypominasz takiego wykonawcę, wiesz, niemieckiego.
<laughs> Ja pierdolę, jak to wygląda w ogóle. No się mówiłem, że ej, mówiłem wam ludzie, że to komicznie wygląda. To jak układa to... <laughs> Patrz, jak ej, wyobraź sobie, że tego nie ma, nie? Wyobraź sobie. <laughs> Ja pierdzielę. Ja... O shit, jak taki nauczyciel matematyki trochę, nie? Dobra, moja droga.
No, to nie akurat matematyki, ale... <laughs>
A czego?
Śmiesznie.
Informatyki? Informatyki? Czekaj. <laughs> Jak nauczyciel informatyki trochę. No, co tam? Co słychać? Co robicie?
Ja u mnie wszystko w porządku. Wiesz, dzisiaj byliśmy w restauracjach, chodziliśmy sobie, byliśmy też na takim projekcie. Ogólnie mega spoko. Kasper dzisiaj był taki trochę...
Ale w Warszawie?
Projekt ciekawy, projekt ciekawy będzie, no.
Trochę dzisiaj był taki czepliwy, wiesz? Miałam dzisiaj przyprawę.
Ale w Warszawie?
Ale, ale... Tak, w Warszawie.
Okej. Fajnie.
No. Więc...
Ja tu już grzecznie nie wychodzę w ogóle prawie z chaty. Teraz tylko treningi, dietka.
Uuu. A to formę robi.
No, wziąłem się do siebie. Tak, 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 robię formę, wiesz? Chcę zrobić yy, na lato zajebistą formę, w końcu taką, wiesz, taką prze, przepotężną. Nawet będę brał taki...
O Jezu, dziękuję, dziękuję. Widzowie, walczymy punkciki razy dwa, jeszcze czterdzieści sekund możemy wygrać Adim. No, co mam więcej powiedzieć?
Wiesz, co to jest Ozempic?
Nie, nie wiem, co to jest.
No to dobrze.
A co to jest?
Wiedziałem. Takie dla cukrzyków.
No.
Dla cukrzyków taki lek.
No i co?
No nic, i będę go brał.
Czemu? Dziękuję.
No bo chcę.
Widzowie, wytłumaczcie mi, co to jest. Dziękuję pięknie i po dziękuję za serdecznie.
Yy, dla, no to powiedziałem ci, dla cukrzyków lek przecież, no powiedziałem ci.
No tak, ale co...
To co ci mają widzowie przetłumaczyć? Mają ci napisać to samo, co ja ci powiedziałem?
Chudnie się od tego, a to też zrzucić wagę.
Tak. Tak, tak, tak.
Mhm.
Tak, zrobić dobrą formę na lato. No.
To aż tak. A ja też akurat formę robię. Bardzo, bardzo się chciałam.
Tak? No bo masz walkę niedługo przecież w Prime.
Adi.
To. Sama się wygadałaś.
Nieprawda.
Prawda.
Nie,
Nie rób, nie rób z nas głupki.
nie robię, nie wygadałam się.
No jak nie? Powiedziałaś, że przygotowujesz się do walki. A po czym nagle yy, ten, ale tak dla siebie tylko.
No dla siebie do walki ze sobą.
Do walki z samą sobą, tak?
Tak, sama ze sobą. Z Kasprem się wiesz?
Ej, jak?
Robiliśmy trening ostatnio, sparowaliśmy się.
W parterze?
Nie.
W stójce?
Stójkę. Mm? Ale fryzura ładna.
Ej, jak fryzura? Mordy, jak fryzura?
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, ale... O Jezu, zobacz puszek.
Mm. Puszek jedenaście na dziesięć.
No tak, puchu, to jest wiadomo. O, kawaler.
Kawaler.
Miściu. Miściu.
Może.
Trzeba mu jakąś kociczkę znaleźć.
Nie.
Jak to nie?
Nie. On nie ma, on nie ma jajeczek.
Obciąłeś mu?
Tak, już kupiłem go z obciętymi.
No, no chyba, że tak.
Piękny jest.
O czym się pytaliśmy?
No i co tam powiecie jeszcze? No dawaj, coś pogadajcie, zamulacie.
O, oglądamy serial, w którym się poznaliśmy, wiesz?
Oglądacie serial, na którym się poznaliście?
Tak.
To wystąpiliście w serialu?
Tak, razem.
Jakim?
Miłość za wszelką cenę właśnie oglądaliśmy.
Naprawdę?
No, Kasper mi tam strasznie bajerował.
Ale to było pod, to było pod fabułę.
Nie no.
Nieprawda, on po, po, poza fabułą bajerował, wiesz co, ja do niego mówiłam, nie podrywaj mnie. A on mówi,
Jaka romantyczna po prostu historia.
no.
No a czekaliśmy na serial półtora roku, nie?
No.
Żeby go wypuścili?
Tak.
Kurwa, mam jedzenie między zębami. Mm. Ten. Ja też wystąpiłem w serialu jednym.
Tak? Jakim?
Zaginieni czterdzieści osiem godzin.
Tak?
To jest... Ym, kojarzę, no ale to jest... No, no, no.
No to, to muszę zobaczyć.
A na czym to leci?
No.
Polsatu?
Tylko że to nie jest ten taki właśnie z cyklu trudne sprawy i tak dalej, nie?
No to jest bardziej fabularne, to są pewnie wątki takie, które przez kilka odcinków się ciągną, ale chyba też jeden odcinek na jednym wątku, nie?
No, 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 no.
Takim głównym.
Mm. Ale ten, znalazłem się tam totalnie przypadkowo i zagrałem fajną, mówioną rolę i sprawdziłem się całkiem dobrze.
O, no to zobaczę.
Ty też grałaś, nie?
Mam to gdzieś nawet. I to leciało w telewizji. Słucham?
Też grałaś w jakimś kryminalnym filmie.
Co ja, ja, gra, ja grałam kiedyś trupami.
Trupa grałaś?
Tak, gliniarze.
Dzięki, Gacka. Po co mi była suszarka? To właśnie nie wiem.
No, ale to zobaczę. To zobaczę.
Jak zagrałaś tego trupa?
No, normalnie nie ruszałam się.
Po prostu?
Po prostu nie ruszałam się i smarowali.
Zabili ją już. Nie, no fajnie, fajnie. Kurde, ej, ten.
No.
Jakiś dzisiaj taki dziwny dzień, zamul zamulony strasznie taki. Przynajmniej dla mnie. Co jest dzisiaj, poniedziałek?
No, ale dla mnie, powiem ci też, cztery różyczki taki w miarę zamulony, i oprócz, ale ten tutaj mi doprawił trochę wrażeń.
Dzięki, Misia. No dobrze.
Delikatnie było.
Chyba mu się nudziło. Ja dzisiaj już mówię tak, nie wiem, co ty się nudzisz, mówię, co tak zawsze szukasz. Mówię, jak do ciebie wylecę z krzykiem, bo już nie wytrzymuję.
Nie, ja się przestałem przez chwilę odzywać, a ona się do mnie rzuca, czemu się nie odzywam?
Nieprawda, Boże, da, nieważne.
Paulinka.
Ostatnio się sparowaliśmy i było, poszło dobrze.
Ej, w ogóle beka, że ja nie wiedziałem, że wy macie trzecią siostrę, to jest porąbane.
No, starszą.
Ale nie wiedziałem o tym.
Radzi?
Dopiero niedawno się dowiedziałem.
Rodzeństwo?
Dopiero nie... Co?
Ty masz jakieś rodzeństwo?
Tak. Ej, dopiero niedawno się dowiedziałem o tej waszej siostrze.
Okej, no widzisz?
Yy, co, co, co? Twój łańcuszek ma? Nie, zgubiła. Zgubiła.
No ale wiesz, to naprawdę go nosiłam. Mam teraz i...
No i właśnie dlatego przegrałaś tą walkę, bo zgubiłaś.
Skupiłam Adi, ale wiesz...
Na walce, na walc, na walkę kazali jej ściągnąć.
No.
No ale, no, ale zobacz, i to już tak jakby był przewidziany proces.
Na, na,
Zdjęła, nie schowała do zabezpieczonego miejsca, tylko gdzieś tam położyła. Wiesz, o co chodzi? Więc automatycznie ten, ten amulet już wyczuł, że został porzucony, został potraktowany jak jakieś gówno i, sobie, i już wiesz, aurę ochronną ściągnął z niej, no i dlatego się nie udało.
Adi... Oj, to już tutaj w różny sposób.
W różny sposób nie, bo to już było, to się odbyło, ja po prostu mówię, jak było.
Tak nie było. Ja się stresowałam, amulet, am, amulet czuł, że jest ważny, bo go cały czas nosiłam ze sobą bardzo.
Ja tego twojego... Ja misia po ranach wojennych cały czas trzymam.
Tak?
Wybebeszonego, tak.
Ale Adi mi tak głupio, że on się rozpruł w tej kieszeni. <laughs>
Dobra, dobra. Kupiłaś rozprutego.
Najlepsze, że mamy na to pamiątkę. Nagrało się wszystko na live.
Śmiesznie było, no. A pamiętam, chyba z dwanaście tysięcy ludzi mieliśmy wtedy, jak mnie żegnałaś, jak leciałem.
Mieliśmy ponad osiem tysięcy, no.
No, bardzo dużo było, pamiętam.
Jeszcze, no. Wszystko był temat, który był piękny, widzę, mi się bardzo podobał.
A ja...
Ale się tak stresowałam przed tą walką, że ja go odłożyłam tam na półkę, a po walce miałam wywiady i później tylko marzyłam o tym, żeby się wykąpać po lewo.
Adrian, który to jest numer odcinka?
Eee... Kurde.
A fabuła?
Żebym ja...
Znaczy, co tam się działo może? Który sezon, cokolwiek?
Kurde, poczekaj, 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 zaraz ci powiem. Ja pamiętałem, który to był odcinek, ale już zapomniałem. I jeszcze nawet sam oglądałem to na, na T V N Playerze chyba, tak? Na czymś takim to jest.
No na Polsat Box Go widzę, że jest.
No, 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 na tym to oglądałem. Yy, słuchaj, dobra, wiem, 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 wiem. Porachunki tam były tych yy, kiboli. Były porachunki kiboli, yy, ponieważ jeden z gości, który, który należał do gangu kiboli, yy, jakby puszczał się dla starych bab, nie wiem, o co tu za bardzo chodziło. I my musieliśmy yy, mu za to zemstę wypłacić, tak? I, i został tam, wiesz, porwany przez nas. No i jakoś tak to było, no, no coś takiego. I który odcinek? Właśnie, kurde, nie mogę sobie po- przypomnieć, ale pamiętam, że coś z czwórką było, czternasty, czterdziesty czwarty, coś takiego.
Tutaj jest sezon dwudziesty piąty i dwudziesty szósty z tego co widzę.
Jak to?
No to dużo.
To tyle aż sezonów tego?
Po, ej, poczekaj chwilę. Próbuję sobie przypomnieć, który to był odcinek. Nie pamiętam. Ale mam to, mam to nagranie całe. W ogóle na Instagramie to mam. Ej, na Instagramie moim to jest. W Memories chyba. Co, jeszcze jedną bitwę?
No. No, no, dawaj.
Dobra. Mm. W Memories, w Memories na, moj, na moim Instagramie to jest.
Może teraz
Ej, czekaj, aż zobaczę.
zobaczymy.
To było czterdzieści osiem godzin? Nie.
Tak, tak, tak. Zaginienie czterdzieści osiem godzin. Dokładnie. Ej, widzowie, wy może wiecie, w którym odcinku to było. Halo? Nikt z was nie wie? Kiedy to było? To było nagrywane...
Przepraszam, cztery sezony, to jest ten.
Cztery sezony tam.
Dwie.
To było nagrywane w dwa tysiące dwudziestym trzecim w wakacje, a emisja była koło yy, listopada, września, coś takiego.
Dobra, to jest taki trop.
No widzowie, widzowie mnie zjechali wcześniej, wiesz?
Mm. Za co?
Że się, że się z Kacprem umawiam, a nie z tobą.
Da. Możemy zawsze, wiesz, pójść na jakieś jedzenie czy coś, to co to znaczy? Że możemy przecież ziomalsko się zawsze złapać.
Ja też o tym mówiłam.
No.
Że normalnie się kolegujemy.
Dokładnie.
Jest więcej? Nie.
Ej, mam to, ej, mam to, mam to, patrzcie. Czekaj. Poczekaj, czekaj, czekaj. Tylko nie wiem, czemu dźwięku nie ma. Czemu dźwięku nie ma? A tu. Patrz. Widzisz?
Panowie, chwila przerwy, mamy do pogadania.
Tu.
Cisza! Policja, mamy kilka pytań.
Tu macie pecha, nie gadamy z psami.
<laughs>
No to też macie pecha, bo musicie zrobić wyjątek. Wasz kumpel Patryk Laboga zaginął dwa dni temu, chcemy go znaleźć. Powiedziałem wynocha. Uspokoisz się?
Nie obchodzi was, że wasz ziomek zniknął? No to kiepscy z was.
No i czekaj, i jest jeszcze jedna. To tutaj gadam. Czekajcie, może ja wam to obrócę. O. Kurwa. Patrzcie tu. Patrzcie. Dobra, wystarczy.
Zabieraj te łapy. To ja mówię, kiedy wystarczy.
Jaja sobie robicie? To trzeba doprowadzić do końca.
Jakiego końca? Zaraz go zabijesz!
No i ma dostać za swoje. Był szmatą na usługach starych bab. Ośmieszył nas.
Wszyscy jesteśmy zgodni, że zasłużył na karę, ale nie było mowy o żadnym zabijaniu.
Zasłużył na śmierć. Jeśli się to rozejdzie, ekipy w całej Polsce będą z nas łacha darły. Musimy im pokazać, że takie sprawy załatwiamy zdecydowanie.
W dupie mamy inne ekipy. Nie zabijesz go. A co mi przeszkodzi? <laughs>
Ten chłop, z którym grałeś, kijowo gadał. On, on tak charakterystycznie to wyglądał, nie?
No ale ten...
Ale dobrze, dobrze.
Śmiesznie, ale to ogólnie dobra, mega dobra przygoda, mega dobrze to wspominam.
No. Jak zwykle obroniłeś.
Tak, ja obrońca uciśnionych, co?
No, cztery róże. To się zgadza. O, już jest.
Kurde, ja, ja to mam tak, że lamusów bronię cały czas.
A, lamusów, o ty! O ty! Adrian!
Oh shit. A widziałeś nowego TikToka mojego? Z Hot Chocolate?
Nie.
Nie widziałeś?
Nie widziałam, muszę zobaczyć. A on w ogóle, jest, ten hot chocolate jest bardzo spoko. Przepraszam, tak, ale się nie zdążyłam.
Zajebista morda, ogólnie to. Tak, już ci robię e, ble, e, blika George na remont auta. Ile chcesz? Ile ci zajechać? Tam chyba na, na, na bliku jest tysiąc max, co? Nie ma problemu.
Minutka. Tapujemy, tapujemy, walczymy, walczymy o winiacza. Dziękuję, mamy Lecimy.
Wpisuj kod. Wpisuj kod, podaję. Jak kotki twoje? No jedna kotka, no... ż- Mm, dokładnie. Teraz wam nie pokażę jej, ale dru- Venomek zajebiście. Nie wiem, gdzieś uciekł. E, w czym grałem? A, co w czym? W ciuchach. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. Ej, coś chciałem powiedzieć, zapomniałem.
Tarnowski tu gra.